My do piramidy dwa koła, opie poszło, kurwa.
Żeby kiedyś pachołki
No Jackowi, kurwa, opie.
W piłkach nawet potrzebujemy pachołki, jedziemy, drogę robią. Tej centrum, no się drzwi otworzyły i tak. Dobra, 12
Ale się zmieniłeś? No.
Ja, Patryk, nie udało ci się.
Pa, jak szef przyjechał, za jak jest potrzebny.
Zaraz się upali, będzie potem szklanka.
Nie wiem, panie przewodniczący, ale trzeba by było gdzieś i jeden od Lepera. Jeszcze nie partywnie rano bluzę ubrał Solidarność, ale już nie dojechał.
No to się zobaczy, że jedzie na Katowice i się albo wejdźmy to na
Wracali, a ich nie ma dalej.
Panie Przewodniczący, Tomasz Rauner, Śląski Biznes. Jesteśmy na żywo. Czy ja mogę o dwa zdania poprosić?
Jasne, oczywiście, że tak.
Panie Przewodniczący, Sierpień 80 od pewnego czasu zapowiadał blokadę. Dzisiaj się to ziściło. Proszę powiedzieć, dlaczego wybór padł akurat na elektrownię Łaziska?
To z wielu powodów, dlatego że tutaj jest kopalnia Bolesław Śmiały, która ma elektrownię za płotem. Węgiel z tej kopalni nie jest odbierany albo jest odbierany w minimalnej ilości. Kopalnia ma pełne zwały w tej chwili, już to jest 100% tego, co może się tam zmieścić. Tauron, do którego należy elektrownia Łaziska, sprowadza węgiel z importu, w tym także rosyjski węgiel. No i my się z tym nie możemy pogodzić, żeby polskie kopalnie upadały, a w elektrowniach palono węglem z importu, w tym głównie z węglem rosyjskim, bo my rozumiemy, że ten węgiel pochodzi nie tylko z Rosji, ale on jest dominującym elementem w tym, co do Polski jest sprowadzane.
A panie Przewodniczący, Tauron dzisiaj wydał komunikat, z którego wynika, że 60% węgla spalanego w elektrowni pochodzi tutaj z sąsiedniej kopalni Bolesław Śmiały, a pozostałe 40% kupuje w węglokoksie, a są to też węgle pochodzenia krajowego.
Wie pan, to jest właśnie historia, która jest wspaniała, dlatego że wkrótce okaże się, że wszystkie elektrownie w Polsce wydadzą komunikat, że żadna z nich nie pali rosyjskim węglem. To gdzie jest te 9 milionów ton węgla, które jest sprowadzane i spalane? Ja czytałem ten komunikat Tauronu, on jest po prostu obłudny. To jest obłuda w najwyższej skali, dlatego że jeżeli Tauron pisze w swoim komunikacie, że on kupuje węgiel od podmiotów krajowych podmiotów obracających tym węglem, to kupuje właśnie rosyjski węgiel. I tu jest ukryta cała prawda, więc panowie menadżerowie z Tauronu, przestańcie po prostu kłamać, bałamucić. Wiemy, że w 2018 i 2019 spółki Skarbu Państwa, w tym spółki energetyczne, w tym spółki będące udziałowcami czy zaangażowane kapitałowo w Polską Grupę Górniczą, sprowadzały na masową skalę węgiel. No przecież nie po to, żeby go wysyłać w kosmos, tylko po to, żeby palić we własnych elektrowniach. My nie jesteśmy od śledzenia, czy akurat tym pociągiem przyjechał rosyjski, kolumbijski czy jakiś inny węgiel. Od tego jest premier, który ma swoje służby i który powinien tą sytuację zbadać i dlatego w styczniu tego roku do niego w tej sprawie pisaliśmy, do dnia dzisiejszego nie dostaliśmy odpowiedzi. Za chwilę większość kopalń stanie, bo się udusi własnym węglem. Problem trzeba rozwiązać, a nie bałamutnymi oświadczeniami wprowadzać ludzi w błąd.
Jeszcze na koniec, blokada trwa od rana. Na jakim jesteście teraz etapie? Czy już jakieś składy się udało zablokować?
Nie, wie pan, bo to jest następna sprawa, która jest dla nas bulwersująca. To znaczy, zamiast rozwiązywać ten problem, bo wiadomo, że ten węgiel cały czas płynie i statkami, i pociągami, to dzisiaj w nocy podjęto decyzję o przekierowaniu wagonów, które miały przyjść tutaj na tą elektrownię, na inną elektrownię. My o tym wiemy, no i to jest właśnie cały problem, że ten rząd usiłuje bawić się w kotka i w myszkę. Za chwilę te kopalnie staną, ludzie wyjdą na ulicę i wtedy już przed tym problemem się nie ucieknie.
A jak chcecie tutaj długo być?
To jest dobowa okupacja. My stąd zejdziemy, bo nie chodzi o to, żeby ci ludzie się tutaj męczyli, oni mają swoje rodziny, mają swoją pracę, dzisiaj wzięli urlopy, żeby tutaj być, ale to jest pierwsza akcja. To, co zapowiedzieliśmy w styczniu i w dzisiejszych komunikatach, że będą następne, w tym także akcje na granicach, w dalszym ciągu podtrzymujemy. Jeżeli rząd nie zabierze się do roboty, to my ten węgiel zablokujemy. Ktoś to musi zrobić w interesie tych ludzi, którzy tutaj stoją i tych ludzi, którzy dzisiaj z niepokojem poszli do pracy, a z niepokojem dlatego, że nie wiedzą, czy za 2 tygodnie ich kopalnie nie staną, a oni będą musieli przyjść do swoich rodzin i powiedzieć, że nie dostaną wynagrodzeń.
Okej, fajnie. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki bardzo również.
Dzięki piękne.
Dobrze, niech mają te emerytury większe, bo też na to robili, no kurwa, no nie można im zabronić. Taka węgiel. Jak targał chuj.